Zbyt wiele duchów do przepędzenia!
A dla mnie w sam raz. Ekstra! Kolejne zwycięstwo, nie?
Super!
Hiper!
Teraz sobie poświętujemy w Pac-Burgerze.
Proszę, jak zwykle ten słynny Pac-Man, który uważa się za lepszego od innych.
Może nie od wszystkich.
Tylko od ciebie, Skibo.
Ale ten cytrynowy myśli wyłącznie o sobie, bo pożarł wszystkie przegryzki na melanż. Dzięki, że nie zostawiłeś nawet okruszków dla kolegów, panie myślę tylko o sobie.
Faktycznie trochę mnie poniosło.
Tak, tak musi.
Racja! Ma apetyt na miarę bohatera.
O, tak na niego mówicie, bo ja mam trafniejszą ksywę. Dęty zachłanny żółty prosiak.
The Pac is back, goes chomping at his feet. Pac's our hero, Pac just can't be beat, yeah!
Pac-Man yellow, Pac extreme, he's a chowing down machine. Yup, monsters, ghouls, and only one can stop him. Pac-Man rules!
The Pac is back, goes chomping at his feet. Pac's our hero, and Pac just can't be beat.
Pac-Man i upiorne przygody.
Nie pozwolę, żeby ten żółty truteń i jego podniebni pomagierzy pokonali mnie po raz kolejny! Mam dość! Mdli mnie od tych newsów! A mój ulubiony serial!
Bardzo czekałem na nowy odcinek! Duchsztajnowie zapraszają ucznia z wymiany zagranicznej do swojego upiornego domu. <laughs> Będzie strasznie!
Będzie strasznie!
Ja jestem, jak się mówi, zagraniczny uczeń z odległej Maziowi?
<laughs> Raczej straszny zbój, który odkryje najwstrętniejsze tajemnice i wykorzysta je przeciwko nim. <laughs>
Może chłopak powinien odwiedzić Pacmana i jego koleżków?
Uuu, Bublowi jakiś pomysł kiełkuje w pacynie, ale jeszcze nie całkiem widzę, co z tego wyrośnie. Nawijaj dalej!
O, gdyby ktoś zamieszkał z Pacmanem, taki zagraniczny uczeń, wtedy poznałbyś wielkie tajemnice oraz słabości żółtego i pokonał go.
Infiltrować świat pak szkodnika! Tak!
Naprawdę podoba ci się mój pomysł?
Mój pomysł, ty sługo bezmyślny!
To twój pomysł, oczywiście, wasza sprawiedliwość.
Zaraz!
Jak taki beznogi duch uda pak światowego ucznia?
Może mój genialny bliźniak ukradnie plany na jakieś nogi robota panu Scalakowi.
Ja nie kradnę. Ja się tylko inspiruję innymi.
Nieważne! Chcę, by mój genialny plan został zrealizowany błyskawicznie!
O proszę! To ekipa jesteśmy lepsi od wszystkich na świecie!
Może Skibo ma rację, że wychodzimy na trochę nadętych bubków.
Chociaż nimi nie jesteśmy, co?
Tak, jesteśmy tacy sami jak inni ludzie. Nikt nas nie traktuje jakoś specjalnie.
Proszę, moi specjalni klienci, to za uratowanie miasta, jak zwykle.
O, no pewnie, ludziska! Może padniecie przed zarozumialcami na kolana!
Tym razem Skibo może faktycznie mieć trochę racji.
Musimy jakoś pokazać całemu światu, że jesteśmy zwyczajnymi uczniami, najzwyklejszymi. Ale jak?
Poprosiłeś o nie i masz je. Voila! Nogi!
Średnio porywające. Co one potrafią?
O, czego nie potrafią!
O tak, potwornie zajmujące.
<laughs> Jestem dumny z mego pomysłu, jak matka z dziecięcia. A skoro Bubel obmyślił pewną część mego planu...
Ależ przyznajesz to?
Spotka go zaszczyt noszenia nóg.
O, wiedziałem, że będzie haczyk, ależ Pacman mnie rozpozna po mej doskonałej znajomości języka.
Tam, zmień akcent i dodawaj wstawki w stylu zwykłej młodzieży. Mów w porzo i ziomuś, oni to łykną.
Tak czy siak, nawet w przybliżeniu nie przypominam pak światowca.
Już to zmieniam. Uroczy. O, proszę, Herbert z Pakświatowej prowincji Ofermi.
O, ależ wstyd potworny.
Słuchaj, za ramieniem masz czerwony guzik. Możesz go wcisnąć, jak będziesz musiał szybko uciekać. A tu masz ślimokamerę, żebyśmy byli w kontakcie. Ja będę zapisywać wszystko, czego się dowiesz.
Tak, zakoleguj się z żółtym żłobem i przysyłaj informacje. Idź już i działaj ku mej chwale.
<laughs> Będziesz musiał się przyzwyczaić, ale zrobiłem sobie pilota na wypadek, gdybyś się potknął. <laughs>
O, ja to mam szczęście.
To jak pokażemy pak światowcom, że jesteśmy skromni?
O, ogłoszenie od pani Krąglakowej.
Co pisze?
Pisze, że przyjeżdża uczeń z wymiany zagranicznej i powinniśmy...
Ej, Kujon, zgubiłeś się? Co jest? Nie włączyłeś Kujon GPS-a? <laughs>
Odwrót, odwrót!
Auć!
Ojejku, znaczy, sorry, ja nie chciałem ciebie zakopać, ziomalu.
Serio? A nie będę chciał ci spuścić manta, luzerku!
Daj mu spokój, Skibo!
To pewnie nowy uczeń z wymiany.
Tak, jestem Herbert z Ofermi.
Mówisz? To ja cię wykopię tam z powrotem!
Chodź ty lepiej z nami, Herb.
A wy kto?
Snoby!
Nie, nie, tylko zwyczajni, normalni, niepozorni uczniowie.
O, serio? W porządku.
O, myślicie, że jak weźmiecie tego ćwoka pod opiekę, zrobicie sobie PR? Ha! Rzucicie go od razu, jak wam popsuje imidż!
A guzik Skibo, my się z nim nie tylko zakolegujemy, my z nim zamieszkamy. Spójrz, Herbert, to twoja nowa Hawira.
Już jestem. Przyprowadzili mnie do domu.
Niesamowite! Jesteśmy w pokoju żółtego. Daj mi joystick! No dawaj mi to!
Och, oszalałeś? Nigdy nie wejdziemy do głowy Pacmana, jeśli będziesz rzucał moim bratem!
Uuu, nie mogłem się powstrzymać. Odruch pogardy.
O, sorry, sorry, Kukspych, tak się mówi dziękuję w Ofermi. <laughs>
<laughs> Nie ma sprawy, Herb, ale nie pokazuj, jak mówicie proszę bardzo.
Światło gaszę za 5 minut.
O, niby jak wcisnę moje sztywne giry do tego łóżka.
Wskakuj, Kolo! Wygodne masz wyrko!
Tak, wskakujemy do łóżka w Ofermi.
To cię nie boli, Herbercie?
O, okropnie. Au, au, bardzo au. Dobranoc, ziomusie.
Zdeczka dziwny koleś. Mówiąc zdeczka, myślę bardzo. Dobranoc.
Dziwny i dziwnie znajomy.
Raportuj, grzmocie!
Tak, po pierwsze, peruka drapie i...
Nie pytam o ciebie. Co masz do powiedzenia o Pacmanie?
Jeszcze nic, mój panie, prócz tego, że obronił mnie przed zbójem.
Taka informacja jest do luftu, tak jak i ty. Zacznij rozpracowywać tego żółciaka natychmiast, kiedy wstanie!
Szkoda, że Pacman nie obroni mnie przed tym zbójem.
Wstawaj, wstawaj, Herbert! Pokażemy ci całe nasze Pakopolis.
W porzo! <laughs> Tak, chcę się wszystkiego dowiedzieć o moich nowych kolegach. Wasz ulubiony kolor?
Zieleń.
Róż.
Żółty.
Doskonale! A wasze ulubione jedzenie?
Poczek!
Owoce.
Wszystko lubię.
Świetnie, tak. A gdyby Zdracjusz najechał Pak Świat już teraz, jaki byłby twój pierwszy obronny ruch?
Pierwszy obronny ruch?
Chciałem rzec, że byłem mocno poruszony już wczoraj, kiedy mnie obroniłeś bohatersko.
Ciii, nie rozgłaszaj takich rzeczy, bo Skibo usłyszy. Jestem zwyczajny gostek, który akurat umie jeść duchy i wybykiwać ich gałki oczne.
To jak to robisz, kolego?
Wiesz, stary, mam taką małą sztuczkę od dawna.
Tak? Tak. O!
O, oj, chłopaku, co się stało?
O rety, dosyć mocne trafienie.
Że co?
Ja mówię, jestem całkiem zdrowy. Spoko, klawo. <laughs> Haha. Wiesz, ofermianie trenują w ten sposób w każdy ranek.
<laughs> Ale słabo wam wychodzi to zajmowanie się nerdem z wymiany, nie?
Szkoda, że nie można wymienić ciebie, Skibo.
<laughs> Śmieszne, nie?
O, dziękuję, dziękuję. Nikomu się nigdy nie chciało bronić Herberta. Nikomu.
Czy on teraz mówi do nas?
Nie, on się tylko podlizuje cytrynowemu. Zapisz to, nigdy nie lizać cytryn.
Dużo lepszy fan niż z chodzeniem, co Herb? Pod nami labirynt, a ja lubię labirynty.
Dubel, strasznie mnie zemdliło. Chyba zaraz zwymiotuję.
Lecimy z nim do miasta! Herb, nie! Nic nie widzę!
Ja tak samo!
Zaraz będzie dzwon!
Uhuhuhu, co za rozkoszny rozwój wypadków! Cytryniak za chwilę będzie pizzą z ulicy!
Do góry, kolor, w górę!
Puść go, Herb! Puść go!
Herb, stary w porządku?
To było Fantastyczne! Chciałbym polecieć jeszcze. Tym razem może nawet spróbuję otworzyć jedno oko.
I bombowo!
Ekstra!
Super!
Dobra, to lecimy obczaić resztę Pakopolis. Trzymaj się!
Gała, dawaj porcję najlepszych ślimaków z grilla. Wolałbym ślimaki Bubla, ale on sobie poszedł i doskonale się bawi. Jeśli twój tępy brat nie zdobędzie dla mnie użytecznych informacji, zrezygnuję z tego projektu. Twarde!
O, ależ piękna to zabawa. To znaczy, zabawowo jest w dechę. Dokąd teraz lecimy, ziomusie?
Mam dla ciebie fajną niespodziankę. Zobaczysz miejsce, którego nikt jeszcze nie widział. Tadam!
Co my zobaczymy tutaj?
Tutaj zaraz poznasz prezydenta Sferosa.
Chcesz przedstawić mnie panu prezydentowi?
Miło cię poznać, chłopcze. Przyjaciel Pacmana jest moim przyjacielem. Wybacz, że nie pogawędzimy, ale jeszcze sprzątamy po ostatnim ataku Zdracjusza. Mój bliźniak sprawia nam wiele kłopotów. No i po co? Nigdy nie wygra. Nawet jako dziecko Zdracjusz był ofiarą. <laughs>
To właśnie podejrzewałem.
Mój brat nazywa mnie ofiarą, a Bubel się ze mnie nabija? Dawaj go tutaj natychmiast!
Mój bezecny bliźniak po prostu się dostosował. No bo cóż może zrobić, kiedy stoi w prezydenckim gabinecie?
<laughs> Może. Przypomnij mi, żebym ukarał go później za to, że taką miał frajdę.
Co jest, Herb?
O, broniliście mnie, wycieczka, pan prezydent. Uwierzcie mi, nie zasłużyłem na to.
Rzuć negatywne teksty, Kolo.
Stary, musisz uwierzyć w siebie i zrobić coś w swoim życiu. Przyzwyczaiłeś się, że inni tobą pomiatają. Czyli musisz się nauczyć stać na własnych nogach.
Dlaczego oni są mili dla takiego kompletnego, zwykłego nikogo?
To mi wygląda na pewną uprzejmość.
Czyli co?
Uprzejmość to akt traktowania innych z szacunkiem oraz życzliwością.
Ale dlaczego oni tak robią? Uhu, wiem już, taki podstęp. Piękny, zapisz go.
Udawaj miłego, by oszukać nieprzyjaciela. <laughs> Dobre.
Hej, co wy robicie?
Przygotowujemy się do wielkiej szkolnej potańcówki.
Tańce? Ja podziękuję.
Coś ty! Na takiej imprezie podbudujesz sobie pewność siebie. Nauczymy cię robić totalnie ekstra kroki.
Oj, tak!
Ja nie lubię kroków.
No chodź, będziesz wywijał jak Elvis.
Skończ tracić czas na lekcję tańca i spytaj szkodnika o coś przydatnego, panie nieprzydatny!
Herb, czy ty na nas patrzysz? To czyni Paka niepokonanym. Jego wspaniała zwinność.
Słyszałeś? Masz rzadką sposobność. Patrz i ucz się.
A, rozumiem. Dubel zapisuj i wołaj zastępy duchów! Patrzcie uważnie i uczcie się ruchów Pacmana. I wszystkie duchy do tańca! To jest rozkaz! Ech, taniec z łajzami.
Dobra, Herb, zapamiętaj, czego cię uczyłem i bądź gwiazdą.
Obym tylko się nie wsypał.
Dziś nie wolno, papu.
Jesteśmy z ciebie dumni. Pokazujesz, że nie jesteś egoistą.
Nie ma jedzenia, nie ma jedzenia. Heja, kochani! Nowy chłopak z Ofermi zaraz pokaże mega kroki. Dajesz na parkiet, Herbert!
Uhuhu! Nerd przyszedł! Ha! Wyśmiać go!
Patrz i ucz się, mierny głupcze!
Pokaż ofermski puposkręt!
O rety, wcisnąłem guzik szybkiej ewakuacji. Muszę to zwalczyć!
On nie wykonuje kroków! On łamie sobie giry!
Jesteś mega hicior, Kolo!
Ups! Oj, sorki, Herb, ale nie mam oczu z tyłu głowy.
Dobry haps, Pak!
Wiesz, nie mogłem pozwolić, żeby Skibo zmarnował jedzenie.
A jak ja w końcu temu cytryniakowi...
Za najbardziej pomysłowy taniec w historii szkoły.
Ohoho! Dziękuję, dziękuję. Przepraszam.
Bubel! Ten twój pomysł jest do bani i nie znoszę cię! Choć robisz najlepsze smażone ślimaki w niższej krainie, więc wracaj mi tutaj i do garów!
Czekaj, mój panie, nie każ mi wracać.
Przestań mnie zagadywać, bo cię zdegraduję do sługi twojego brata!
Nie, nie, słuchaj, w szkole mówią, że największa słabość Pacmana to jego ego, a w mieście, że jego apetyt, ale sam przyznał, że jego największą słabością jest to, że nie ma oczu z tyłu głowy. Czyli musisz po prostu zaatakować go z tyłu.
<laughs> To wiadomość dzisiejszego dnia! Mimo twojej nieporadności, dzięki tobie Pac-Man będzie wkrótce unicestwiony! Ale wracaj tu, Dubel! Zwołaj oddziały! Urządzimy sobie starą, dobrą inwazję! Powiem już dokładnie, jak zniszczyć cytrynowego czorta! <laughs>
Tu jesteś!
Było fajnie, ale muszę lecieć. No szkoda.
Rozumiem. Będziemy za tobą tęsknić, Bubel.
Że co?
Jak to zauważyłeś?
Po drobiazgach, po zmienionym akcencie, po kapce mazi na poduszce. O, i sprawdziłem, ofermia nie istnieje.
Więc czemu mnie nie pożarłeś i nie wybekałeś moich oczu do niższej krainy?
Najpierw byłem ciekaw, co kombinujesz. Potem skumałem, że tylko robisz swoje i chciałbyś mieć przyjaciół.
Ale to znaczy, że mnie nie zniszczysz, choć jestem prymitywnym zdrajcą. I chociaż cię nie ostrzegłem przed straszliwym atakiem duchów, który nadchodzi z tyłu.
Nie, nie jesteś prymitywny.
Ale twój wredny szef, tak! On dopiero jest prymitywny.
Okropnie.
O tak, patrz na tyły.
Ty już lepiej znikaj. Hej! Dzięki za ostrzeżenie.
Proszę bardzo, kumplu.
Już lecą. Załadujcie pakerczyni. Pięknie.
Łapiemy duchy!
Ja!
O rety, nie widzę Pacmana. Oby sobie radził. Zawracaj, Pacman, zawracaj!
Zaraz was połknę, duchy!
Paczilla Wielki sieje panikę!
Hurra! Dobrze poszło, kumplu.
Moja armia pokonana! Najkrótsza inwazja w historii! Niechaj to licho porwie! Gdzie jest ten tępy, nieporadny sługa?
Straciliśmy kontakt, mój panie.
Więc sprowadź go tu!
Chętnie. <laughs>
O, wychodzi na to, że wszystko wraca do smutnego punktu wyjścia.
Zjeżdżaj, nerdzie!
Do zobaczenia, ziomusiu!
I wiecie, wreszcie rozkminiłem, czemu zawsze trzymamy się razem. Nie ze snobizmu, tylko z przyjaźni.
A przez ciebie całe to przedsięwzięcie skończyło się porażką!
O, tego bym nie powiedział.
Uuu, a powiesz nam coś o żółtym czorcie, czego od dawna nie wiemy?
Tak. Pac-Man i jego koledzy to zwyczajne, fajne gostki, ziomusiu.
Wersja polska na zlecenie Teletun Plus, Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi Kamila Klimas-Przybysz. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Agnieszka Kudelska, Stefan Pawłowski, Magdalena Krylik, Jarosław Boberek, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Klaudiusz Kaufmann, Grzegorz Kwiecień, Michał Podsiadło i inni.